Cześć, z tej strony ja nagrywam kolejny odcinek na moim kanale i kolejny odcinek z gry Age of History dwa. Teraz gram w Age of History dwa, jak to już mówiłem. No i mamy wojnę z Bułgarią, gramy, kontynuujemy Włochami. Trzeba wojsko kupić, kupić, no kupić no. I tu trzeba. To w ogóle mam mało. Tu mogę zrekrutować, tu mogę zrekrutować prawie że nic. Praktycznie nic. Tu port. Po co mi port? A nie wiem. Niech tu wyślę cztery tysiące wojska. trzy tysiące tu, trzy tysiące tu. Tu, tu się nie da rekrutować dosłownie, no dopiero tu, ale w tych dwóch częściach się w ogóle nie da rekrutować. Da, da się, ale mam mało, mało jednostek. No tu już pięćset. Jedynie. Hmm. Jak to trzy tysiące wojska, dlaczego trzy tysiące wojska nie wystarczyło, żeby pokonać to, taką armię? Dlaczego trzy tysiące wojska nie wystarczyło? Moim zdaniem powinno to wystarczyć. No tu, tu mogę zaatakować, tu mogę zaatakować, tu atakuję. No tu mam mało wojska, no to zostaję, bo nie zrekrutować nie mogę za bardzo. Dobrze, że wysłałem tak dużo w sumie. Bo już myślałem, żeby wysłać mniej. osiemset, tu stolica. Oni już nie będą zaraz mogli rekrutować, a tu i nie mogą już rekrutować, jak, jak tylko ta armia przyjdzie. Jak oni to... No to już nie mogą rekrutować, to będzie, myślę, że to już pójdzie łatwiej. Jak już nie będą mieli dodatkowego wojska. No, no od razu lepiej. Bułgarię trzeba całą.
Zniewaga, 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 zniewaga. Wyślij ultimatum. Wasali. A już za aneksję zrobię. Inaczej dziesięć tysięcy. No to wypowiadam wojnę. No to wypowiadam wojnę. Trzeba było, trzeba było przyjąć ofertę poddania się od razu, bez walki. A wasalizować mi się nie chce, bo będzie to pięć lat trwało. To się bo będę musiał jeszcze raz później czekać, aż się skończy. Za długo będzie, za, za, za długo. Tu się wlali, muszę wysłać. Typowy bot. Age of History. Dwa. No i zostało mi tysiąc, no to to już, to już zaatakuję i będzie dobrze. I koniec. Cztery. Teraz to tra- I teraz trzeba byłoby przenieść większość wojsk. Przenieść. Yy, wyślij ultimatum. Najpierw prowincji wszystkich. Jak nie wyjdzie, to może jeszcze... Dlaczego nie mogę? Dobra, wasalizacja od razu. Odrzucili nasze ultimatum. Jeszcze nie zaatakuję, bo jeszcze nie mogę. Ale w zasadzie już teraz mogę wypowiedzieć wojnę. Trzeba było przyjąć ultimatum, a nie, że nie przyjmujecie. No to tak, nie przyjmujecie, no to macie walkę, walkę, wojnę. Trzeba było przyjąć. Wojsko. Możecie zasubskrybować i zostawić lajka. Z góry dziękuję. To już zaatakujcie. pięć tysięcy wojska, a stolica pusta. pięć tysięcy wojska obok stolicy, ale stolica pusta. Nic nie ma w stolicy. Żadnej jednostki.
Do stolicy weszliśmy dosłownie jakby, jakby nic się nie stało. Jakby nie było w ogóle żadnej wojny, po prostu przyjeżdżamy do tego państwa. A, ale tu, obok stolicy, nagle musimy walczyć. Tu pół tysiąca, pół osiemset. Mm. Tu wyślę pięć tysięcy, tu siedemset i tu sześćset. Mhm. Teraz tu. I teraz wojsko muszę do jednego miasta przysłać, żeby... Tu wojsko, tu wojsko, tu wojsko, tu wojsko, tu wojsko, tu wojsko i tu wojsko i tu wojsko. I teraz transakcja pokojowa, pokój. No, sześć tur. Same pieniądze straciliśmy, a to trzeba mniej w ekonomię lecieć. I pięćdziesiąt, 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 pięćdziesiąt. Halo? pięćdziesiąt, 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 trzydzieści trzy. I sześć. Idealnie. Yy, wyślij ultimatum, wasalizację. Inaczej osiemnaście tysięcy jednostek zaatakuje. Nie. Wyślij ultimatum, prowincji, T cztery. Yy, osiemnaście zaatakuje. A, nie wysłałem, czy co? Wyślij ultimatum prowincji, tych, zapisz, wyślij ultimatum. No to przepraszam bardzo, ale kolejna wojna, pięć tysięcy, Zagrzeb. Dużo. Dużo mogę zrekrutować. I osiemnaście tysięcy. To mówiłem, że będzie wojna. Trzeba było się zgodzić, inaczej by wojny nie było. No po prostu. Była...
Ja to chciałem pokojowo zrobić, ale wy walczycie, no to... Co to jest za armia? Ja się wycofuję. To była za armia, ilu, ile, ilu liczbowa? osiemset, tysiąc dwieście. Teraz wy tu, wy tu, wy tu. No nie, no i przynajmniej nie tak dużo. Myślałem, że będą się cał, po całym, w całym, we wszystkich kierunkach świata myślałem, że będą lecieć. No i jeszcze tu, tu, stolica. To wyślę do Tuzli, Tuzli. Dlaczego Zagrzeb jest uznawany za stolicę, jak stolicę jednak mamy tutaj? Mam. Tutaj. Nie wiem, jak do tego doszło, nie wiem. Jak do tego, nie wiem, nie wiem. Sz, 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 sz. Ile potrzebuję prowincji? Stwórz cesarstwo. W zasadzie to trzy. Ale wezmę cztery. Bo co? I w Rumunię przejmę. I w Rumunii też przejmę trochę. A resztę im zostawiam. Dobra. O. Zaproś. Już coś takiego. Węgry, wasalizacja. siedemdziesiąt pięć tur. Przemyśl. Co jeszcze? Co jeszcze? Mm. No, zaoferowałem to. Ten wasale o najmniejsz, najniższej, nie, nie, nie będzie zero, ale najniższy. Żeby się, żeby się nie zbuntowali. To no Rumunię. Wyślij ultimatum wasalizacji, inaczej trzydzieści trzy tysiące zaatakuje. Zgodzicie się? Nie. No to trzeba było się zgodzić. Trzy tysiące, trzy tysiące, trzy tysiące, dwa, no dwa tysiące, dwa tysiące, dwa tysiące, C, dwa tysiące.
dwa tysiące ile? Ile? dwa tysiące ile? I zero. dwa tysiące i pięć tysięcy. pięć i pięć. Dlaczego? Już myślałem, że to Portugalia. A, bo to nasze. A to wy tu jedziecie. Cypr Północny, nie chcę z wami wojny. Nie potrzebuję was. Syrii też nie chcę z wami wojny. No i nie mamy. Nie chcę, to nie chcę. Wypowiedz wojnę. Nie, chcieliście pokojowo, no to załatwię to niepokojowo. Wojna. Dlaczego znowu tu moje jednostki nie wystarczyły? Myślałem, że to nam wystarczy spokojnie. Taka armia? A, to ja się wycofuję jednak. Hmm. Tu by chcieli zaatakować. A, to ja się jednak wycofuję. Takiej armii się nie spodziewałem. Wycofujemy, wyco, wycofuję się. Za dużo armia. Za dużo. I to... Nie wiem, tu muszę trochę wysłać połowę. Tu muszę połowę i tu połowę. Może teraz, bo jest... Ich jest tyle. A to nie, to, to tu mogę wysłać połowę. Tu połowę, tu połowę, tu połowę i armia już będzie pokonana raczej. Na pewno. Bo, bo ten, bo się wycofali. A to nawet nie sięga, to was sprzedaję. tysiąc osiemset. Tu, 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 tu. Teraz już na sto procent wygram. Hmm, i tu, tu jeszcze do końca, dokończyć trzeba. I tu. I was wysyłam tu, was tu. I tutaj. I teraz, żeby to dobrze wyglądało, to coś takiego. Coś takiego, reszta to będzie wasal. Wasalizacja i siedemdziesiąt pięć tu. Nabiorę całych, bo mi się nie, nie przydają. Nie przydadzą. Cała Rumunia mi się nie przyda. Bo po co?
Belgrad. siedem, osiem, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Ile mam wasali? cztery. A stwórz Cesarstwo Rzymskie, no to potrzebuję... A, całej Szwajcarii potrzebuję. Trochę Turcji. Na pewno, więc teraz będzie wojna z kim? Wazmów, wa, ten wasale jeden, pięć procent, ile macie? zero, zero. Zniewaga, ultimatum, aneksja. Dziękuję za tereny. Zurych i, i tu są. Teraz połowa tu, połowa tu. I tu jeszcze trochę rekrutuję. trzy tysiące, trzy tysiące. No tu jeszcze dwa tysiące. I desant. Tak, żeby były de żeby był desant. Tu was wyślę. Tu was wyślę. I desant będzie tu. Na tą prowincję będzie desant. Ultimatum wolę najpierw wysłać, bo może się zgodzą. Jak się zgodzą, to dobrze. Jak się zgodzą, to będzie dobrze. Usuń, usuń. Jak się zgodzą, to będzie dobrze. Jak nie, to będzie źle. trzydzieści tysięcy nie, to oni się nie zgodzą na pewno. To wypowiedz wojnę. Wypowie wypowiadam wojnę. O jest! Ile wojska! Wojska! Ile tego wojska jest? Co się dzieje? Hmm, tego się nie spodziewałem. Że desant mi wyprą. No ale to, to będzie koniec tego odcinka. Widzimy się w następnym.